Szczere wyznanie Kuby Badacha, nagle wypalił do Szpaka. Co za sceny w The Voice of Poland. Nie da się ukryć, że The Voice of Poland wzbudza ogromne emocje wśród widzów, nie tylko za sprawą popisów wokalnych uczestników, ale również dzięki wypowiedziom jury. Tutaj prym zdecydowanie wiodą Michał Szpak i Kuba Badach, którzy często wdają się w słowne potyczki. Tym razem mąż Aleksandry Kwaśniewskiej zdecydował się na szczere wyznanie w kierunku kolegi zasiadającego na fotelu obok. Napięta atmosfera pomiędzy Kuba Badachem a Michałem Szpakiem w The Voice of Poland. Wraz z jesienną ramówką TVP wystartowała nowa edycja The Voice of Poland, który już od lat cieszy się dużą popularnością wśród widzów. Od początku jego trwania, przez program przewinęło się wielu uczestników, a obecnie talenty wokalne uczestników oceniają Landberry, Baron i Thompson, a także Michał Szpak, który już niegdyś występował w muzycznym show, oraz Kuba Badach. Pomiędzy tą ostatnią dwójką niemal od razu można było dostrzec napiętą atmosferę. Artyści nie szczędzili sobie wzajemnych uszczypliwości, a prawie każda wymiana zdań pomiędzy nimi intrygowała widzów. Wiele osób zastanawiało się, czy jest to tylko taka gra, oryginalne wyrażenie sympatii, czy też Michał Szpak i Kuba Badach nie przepadają za sobą. Jaka jest prawda? Zapewne tylko oni ją znają, jednak nie da się ukryć, że niemal podczas każdej ich wymianie zdań są iskry. Szczery gest Kuby Badacha w The Voice of Poland. Ciekawe wymiany zdań pomiędzy Michałem Szpakiem a Kubą Badachem obecne są w niemal każdym odcinku The Voice of Poland i staje się wręcz codziennością. Trzeba przyznać, że rozmowy te są bardzo intrygujące, bowiem w tych przytykach słownych można wyczuć szacunek do drugiej osoby i jego twórczości. W jednym z ostatnich odcinków Michał Szpak postanowił zatańczyć dla Kuby Badacha, a następnie obydwaj szczerze i po przyjacielsku się przytulili, co było naprawdę uroczym widokiem. Tym razem mąż Aleksandry Kwaśniewskiej postanowił skomplementować swojego kolegę, zasiadającego na fotelu obok. Co takiego mu powiedział? Niespodziewane wyznanie Kuby Badacha w The Voice of Poland. Podczas trwania programu jury The Voice of Poland zawsze stara się zachęcić uczestników, by to właśnie do ich drużyny zdecydowali się dołączyć.
Każdy z nich kieruje słowa płynące ze szczerego serca, pokazując im jednocześnie ich dobre artystyczne strony. Często to właśnie te wypowiedzi potrafią wpłynąć na decyzję na temat tego, do której grupy uczestnik dołączy, choć zapewne nie jedna osoba, zanim stanie na scenie, wie, gdzie chciałaby trafić. A do której z ekip chciałby dołączyć Kuba Badach, gdyby stawał na początku swojej artystycznej drogi i mógł wybrać? Okazuje się, że widziałby się u boku Michała Szpaka, z którym tak żarliwie podczas trwania programu wymienia zdania. Michał dałby mi poczucie pewności. Mógłbym być bezczelny i niepokorny, zdradził wokalista.